Prowadzisz firmę, ale nie zastrzegłeś jej nazwy w urzędzie patentowym. I być może teraz zastanawiasz się, czy prawo jakoś tą nazwę chroni. Od razu Ci powiem, że tak, chroni, ale poziom tej ochrony jest stosunkowo niski. Największą zaletą tych przepisów bez formalnej rejestracji jest oczywiście to, że one nic nie kosztują, że one są darmowe. Mają jednak sporo wad. Maksymalnie upraszczając, prawa do nazwy firmy powstają w następstwie jej komercyjnej obecności na rynku, czyli tam, gdzie działasz, tam generalnie Twoja marka powinna być chroniona. I pokażę Ci to na przykładzie. Załóżmy, że prowadzisz w stolicy restaurację pod Szalonym Kojotem. Jedzenie serwujesz stacjonarnie i na dowóz. Twoi klienci w tym przypadku to generalnie mieszkańcy Warszawy. W takim przypadku zasięg ochrony nazwy restauracji bez tej formalnej rejestracji w Urzędzie Patentowym będzie raczej lokalny. Natomiast rzeczywisty zasięg tej ochrony będzie ustalał sąd w oparciu o dowody, które przedstawisz w trakcie sporu. A tych powinny być raczej setki, to rozciągnięte na przestrzeni ostatnich lat. Finalnie sędzia może uznać, że faktycznie te prawa do nazwy restauracji Ci przysługują, ale tylko w granicach Twojej dzielnicy. A to oznacza, że nie zakażesz używania takiej samej nazwy na przykład konkurentowi z Zakopanego. Zauważ, że jest skrajnie nieprawdopodobne, aby ktoś ze stolicy przez pomyłkę zamówił obiad z drugiego końca Polski. Natomiast sytuacja diametralnie się zmienia, kiedy swoją nazwę firmy zastrzeżesz w tym urzędzie patentowym. Wtedy uzyskujesz monopol prawny równy na terenie całej Polski. Co więcej, nie ma tutaj faktycznie znaczenia zasięg terytorialny Twojej działalności. Możesz nawet jeszcze ze swoją marką nie być na rynku, a będziesz posiadał do niej formalne prawa. I to wszystko zapewni Ci tylko rejestracja znaku towarowego. Tutaj również prowadzenie sporów jest zdecydowanie prostsze. Wystarczy, że, no, mówiąc kolokwialnie, rzucisz na stół świadectwo ochronne, które wydaje ten urząd patentowy i nikt nie będzie mógł kwestionować praw, praw do tej nazwy bądź logo, które Ci przysługują. Przy znaku niezarejestrowanym to samo musiałbyś wykazywać setkami dowodów, co jest drogie i bardzo skomplikowane. I tym nagraniem chciałem Ci pokazać, że nie ma wcale obowiązku rejestrowania znaku towarowego. Przy malutkim, lokalnym biznesie możesz sobie nawet taką rejestrację odpuścić. Co innego, jeżeli masz klientów z całej Polski. Zastrzeżenie nazwy firmy daje najsilniejszą prawną ochronę marki i, jak ja to mówię, zmienia zasady gry na rynku. Jeżeli chcesz w ten sposób chronić swoją markę, to po prostu się do mnie odezwij. Ja jako rzecznik patentowy mogę zająć się dla Ciebie wszelkimi formalnościami przed tym urzędem patentowym.